Już po ciebie, myszko, idę. Jedna łapka rozstawiona, o, już się muchy złapały. <laughs> Ta, ta lepiąca. Mam jeszcze jedną lepiącą, zrobioną w taki tunel i chyba ją w tym tunelu zostawię. Tylko ją położę gdzieś przy rogu, bo widzę, że tu chętnie myszka łazi, bo najwięcej kupsków jest. I kawałek boczusia na takiej standardowej łapce. Nówka czyściutka, jeszcze nie skażona żadną myszką. Także będzie miała, będzie miała to, kurde, na koniuszku, żeby będzie miała tą przyjemność, że będzie jako pierwsza. Opa!
Three, two, one, go.
Wyciągnąłem sobie jeden styropian. Mam tutaj przecież dwa razy po dychu, więc pierwszą dychę wyciągnąłem, która jest... Yy, no i wyrzeźbiłem tutaj miejsce na nóżki, miejsce na syfon, który ma, ma mi się tu zmieścić. O, i to wystarczy właśnie takie osadzenie tego, tego brodzika. I teraz muszę zrobić te podejście tutaj pod rury. Dobrze, że zrobiłem sobie tutaj łączenie. Ja tak sądziłem, że będzie mi tutaj potrzebne łączenie, bo jakbym poszedł na sztywno, tak jak jestem w tym miejscu, już bym się nie wyłamał z kolankami. Po prostu za daleko pojechałem. I teraz sobie to wypinam. Daję sobie tutaj kolano czterdzieści pięć stopni, żeby mi rura szła przy styropianie i mogę wejść prawie że bezpośrednio do, do odpływu. I zaraz sobie urobię towaru i to zaleję i niech sobie tężeje. Czy zaraz, chwilka się zejdzie, no ale bliżej niż dalej. Także wycinam resztę, bo to mi będzie tutaj niepotrzebne. Aha. Kolano czterdzieści pięć. czterdzieści pięć za bogato, trzydzieści. A trzydzieści chyba nie mam. Mam piętnaście. Dobra, zaraz coś wykombinuję.
Z moich obliczeń wynika, ale ucięte jak kiełbasa. Z moich obliczeń wynika, że to powinno wystarczyć. Mam ładnie obsadzony i taka długość powinna być git. Więc aplikujemy. I później sobie na tych śrubkach tutaj powypycham, bo to mi się osteropian tam zaprze. Ustawię go tak, jak ma być i mogę zalewać. Oczywiście sobie przeleję tu trochę wody, żeby zobaczyć, czy tutaj nie ma na tym połączeniu żadnego ujścia. Oliwka. Przynajmniej zapach jest. Oliwka przemarzła, bo była tutaj <laughs> całą zimę i taki ma, taką ma konsystencję takiego gila, można powiedzieć. Jest taka nieprzyjemna wręcz, bym powiedział, w dotyku. No ale jest śliska, także swój, swoje zadanie spełnia. <laughs> Dobra, teraz jak to włożyć, żeby to włożyć? No normalnie. To tu. To pochyl, tu pochyl. O ty kurde. Weszło. Co tu się pokiełbasiło? Dobra, trzeba wy, wykorygować na kolanku. Bo się skręciło. O, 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 i już się wyprostowało. No, teraz tylko to ustabilizować, wymiary zebrać, przelać wodą i można zalewać posadzką. Nie no, co tu ma ciec? Jak na uszczelkach jest do oporu wkładane, to siłą rzeczy leci ze spadkiem. Jest elegancko. Nie ma co tu więcej przelewać. No, proszkowo malowane, już mi farba odpadła, bo wziąłem to, próbowałem to lekko naprostować, bo środkiem jest normalnie garb. Doły, bo, boki są delikatnie zadolone, a na środku jest garb, ale już to jest jakieś dwa milimetry na osiemdziesięciu centymetrach, mówię, gwint z tym, walczyłem, nie da się wyprostować, jest tak sztywna kuweta, że... No ale jest źle wyprofilowana. No i co, mogę sobie podlewać to towarem, tu sobie wpuszczę pianę oczywiście, żeby tyle towaru nie pakować, to zaraz sobie to zapianuję. Yy, tam godzinka, podejrzewam, że piana stanie i będę zalewał. Mam to ustawione. Spadku mam półtora procent ponad, więc spokojnie, półtora procent z groszem dosłownie, więc spokojnie wystarczy. No i już.
siedem, czyli jakieś pięć i pół, pięć centymetrów będę miał wcinki z tyłu za, za, za odpływem. No i tak ma być. Z tej strony też jest siedem, też będzie pięć wcinki. I tu jak będzie dziewięćdziesiątka kabina, też powinno mi zostać jakieś pięć yy, miejsca na wcięcie takich małych boków i tyłu. Stygnie, a mi się przypomniało o <laughs> mojej bombie. Może nie powinienem takiego słowa używać. O petardzie. Czyli zaraz tu wrzucam karbid, zalewam wodą, mam ląd, idę postawić tam bańkę, zobaczymy, czy huknie. Kurde, powinien jakieś słuchawki założyć, jakby to wcześniej gruchło. Kurde, ale się gazu wytwarza, tam praktycznie wody nie było. Zobaczymy, czy będzie boom. Ole śmierdzi. Żeby go nie urwać. No, bańka puchnie. Co? No, myślałem, że nie strzeli, bo ląd się tak jakby wypalił. Ale było boom. Co prawda nieduże. Czemu się stamtąd wydobywa czarny dym, to nie wiem. Szczerze mówiąc. O, ale spalenizną wali. Fu, nie wiem, czemu czarny dym się wydobywa. No ale walło. Ładnie nawet bym powiedział. Jestem ciekaw, czy ten czarny dym się podpali.
A, na zasadzie świeczki będzie. Po prostu gaz się ulatnia. No dobra. Czyli strzeliliśmy. Nie było jakoś efektownie. U! <laughs> Dobra, niech to się wygotuje. Zostawię. Niech się ten karbid do końca wygotuje. Szybki strzał. Szybkie rozerwanie się w czasie pracy. Z korka to jeszcze jeden ląd zrobię. Prze, przerzu-, przerzucę tutaj drugi ląd. Też go zakleję i korek będzie do następnej bańki. Tylko dam dłuższy ląd, żeby bańka się bardziej napompowała, zanim dojdzie płomień do bańki. Ze dwadzieścia minut dobre. Podchodzę to rozkręcić, bo o ludzie, ale nabita, jak, jak normalnie. Czemu jej nie rozsadziło? Ja ci zaraz dołożę towaru. Cholera jasna. Ktoś tam mi kiedyś pisał, że za dużo wrzuciłem, a teraz o. Wrzuciłem za mało i nic się nie stało. Ole twarda. Zobaczcie, jak się wyciągła butelka. <laughs> Jaki się pocisk zrobił. Ciekawe, jak tamta walnie. O, jaka mięciutka. Jak nie strzeli teraz. Twarde te butelki coś ostatnio. O, ale tamtą wyprostowało.
Jednak trzeba dużo nakładać, żeby tego gazu było sporo, żeby ją rozsadziło, bo tak to ona się... Im mniej gazu, tym powolniej się rozciąga i ma czas na rozciągnięcie, na odkształcenie się. No i co, to teraz znowu nie strzeli? Pierniczona. <laughs> Kurwa, saper. No jest nabrzmiała. Jest twarda jak cholera. Znowu dam jej dwadzieścia minut i przyjdę rozkręcę, jak nie strzeli. Mocne są, kurczę, te butelki. Do roboty. Dobra, pianka chyba już stanęła. Zapianowałem sobie stopki, więc mi się nie ruszy nigdzie. Kontrola. No jest. Jest dobrze. Tu też jest dobrze. Nie podniosło. Tu jest... O, lekkie wahnięcie z tyłu, ale to jest pół milimetra. Nawet tego nie dotykam. Także urabiam towar i zalewam, tak jak jest. Opcji. Jakaś czarna ta wylewka. Ale dobra, co mnie tam kolor obchodzi zresztą. Ostatnie szlify. I odpływ zamontowany ze spadeczkiem elegancko. Miodzio. Tu będę musiał później tylko podciąć taki kawałeczek. O, ale to się natnie szlifiereczką i się odkuje. No i odhaczona. Następna pozycja. Może być. Może być. I tu też odhaczone. Boki wklejone, przekładki na górze wklejone, później tylko górna płyta, kątowniki i można lecieć z gładzią.